Fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I
Hej, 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 witajcie w najnowszym odcinku. Moi drodzy, na dzisiaj przygotowałem taki skromny miksik. Mamy diamentowy los, AS KIER, duży lotek, BOND, mamy AS król dama, owocową eksplozję i szczęśliwe linie, moi drodzy. No dobra, zobaczymy, co tu nam się da, uda wydrapać. I może zacznijmy od tego AS król dama. Już trochę przybliżę. O. I tutaj musimy znaleźć trzy takie same symbole. O, dobra, o, będzie dobrze. I szukamy trzech identycznych symboli. I mamy gra numer pierwsza kwiat. I mamy kwiat. I mamy gwiazdę. Tak dobrze się zaczynało, no. <laughs> Dobra, mamy plik. Mamy plik. I mamy dzwonek. Słuchajcie, czemu to nie jest premia? Słuchajcie, już minimum dycha by była. Gra numer trzy. Mamy wiśnię i arbuz. Gra numer cztery mamy złoto i dzwonek. Gra numer pięć mamy winogrono. Winogrono po raz drugi i korona. Gra numer sześć mamy pierścień i perłę. Gra numer siedem mamy podkowę i śliwkę. No, taka trochę nas strollowała ta zdrapka. No dobra, no to teraz nie czas umierać. zero zero siedem James Bond. Szukamy muchy, moi drodzy. I znaj- i wygrywamy do niej przypisaną kwotę, albo w bonusie musimy znaleźć pik. Zobaczmy, czy mamy w bonusie pik. Mamy lornetkę i szukamy. Mamy kask, znak, kostka, krzesło, klucz Oko, latarka i motor. No niestety. Pustak. Dobra, tutaj mamy duży lotek. No, tak jak zasady w dużym lotku. Musimy mieć minimum trójkę, żeby coś wygrać. Wygrywające liczby nasze są trzy, trzydzieści siedem, dwanaście, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć i czterdzieści trzy. I jakby ktoś nie miał jakichś liczb na dużego lotka, to możecie sobie właśnie takie skreślić i wysłać. <laughs> Gra numer jeden. I mamy dwanaście. Mamy jedną wygraną. trzynaście nie mieliśmy. dwadzieścia jeden nie ma. dwadzieścia dwa nie ma. trzydzieści nie ma, więc dalej nie ma co drapać. I mam tak jeden, trzy mamy, szesnaście nie ma, trzydzieści dwa nie ma, trzydzieści siedem nie ma i nie ma co dalej drapać. A jest trzydzieści siedem, co ja gadam, jest szansa, co ja gadam, ale niestety czterdzieści cztery. <laughs> Dobra, dziesięć nie ma, jedenaście nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, czterdzieści sześć jest i czterdzieści osiem nie ma, no niestety. Gra numer cztery, dwa nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, trzydzieści cztery jest, trzydzieści sześć nie ma i czterdzieści pięć nie ma. Gra numer pięć, dwanaście nie ma, jest dwanaście, kurde, jakoś tak. siedemnaście nie ma, osiemnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia siedem nie ma. Dobra, ostatnia szansa. trzy jest, cztery nie ma, dwanaście jest, będzie trójka, piętnaście nie ma, czterdzieści, ale mamy jeszcze jedną szansę, słuchajcie, mamy trójkę, ja cię nie mogę. Trójka w dużym lotku, no kapitalnie. Ku, ku, ku. <laughs> No nieźle, nieźle. No dobra, no to teraz AS KIER i tu tak samo musimy znaleźć trzy takie same symbole. I jedziemy, gra numer jeden. Mamy podkowę, mamy ananas i niestety gra numer dwa. Gwiazda i cytryna. Gra numer trzy. Cytryna i kwiat. Gra numer cztery. Pierścień i jabłko. Niestety. Gra numer pięć. Podkowa i cukierek. Gra numer sześć. Winogrono I wiśnia. Gra numer siedem. Cytryna. I syf. No niestety tutaj gra jest przegrana. No to przejdźmy do diamentowy los. Pół bańki można zgarnąć. Pół bańki. Nie wiem, czy to jest jeszcze główna wygrana w tym diamentowym losie. Nie wiem, nie wiem, ale drapiemy, słuchajcie. Jak znajdziemy taki właśnie diament, to wygraną przypisuję... A, aha, no czyli nie ma nic podwójnie. <laughs> No dobra, lecimy z tym. Wygrywające liczby i mamy jedenaście. No, trochę tu oddalę, żebyście wszystko widzieli. szesnaście, siedemnaście, trzydzieści sześć i dziewiętnaście. To są nasze liczby i jedziemy. I mamy czterdzieści osiem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, pięć i dziewięć. Kolejna linia. czterdzieści, cztery, sześć, dwadzieścia osiem i czternaście. I kolejna linia. Mamy piętnaście, siedem, dwadzieścia dwa, trzynaście i trzydzieści dwa. I ostatnia linia. Mamy osiemnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery i czterdzieści siedem. No tutaj niestety jest pustak, moi drodzy. Tak, ma lotto mata. Ma, ma lotto. <laughs> No dobra. To teraz yy, o, weźmiemy sobie owocową eksplozję. Jak ja dawno nie drapałem tej zdrapki, słuchajcie, to jest tak dawno, że to jest naprawdę. Polecimy na przyspieszeniu sobie.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
No i moi drodzy, i tutaj również pustak. Niestety, szczęśliwe linie przegrane, owocowa przegrana, ale moi drodzy, tutaj mamy w dużym lotku trójkę żeśmy ustrzelili. To jest chyba znak, żeby może wysłać, może jakaś kumulacja będzie. No dobra, to dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Dzięki, cześć!
Why you never said you felt that way? And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.